Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj pogoda sprawiła nam małego psikusa, a mianowicie jest bardzo duży wiatr, dlatego nie nagrywam w ogrodzie czy w sadzie, tylko nagrywam, przyznam szczerze, z mojego ulubionego miejsca, stolika pod świerkami, ale on jest za ciemny może na nagrania, ale za to będzie nas dobrze słychać, mam nadzieję, bo też nagrywam przez mikrofon. To mogło też troszeczkę zniekształcić głos, no ale za to będzie lepszy odbiór. Ja nazywam się Wioletta Piasecka, jestem autorką książek, jestem również szczęśliwą stypendystką stypendium Ministra Kultury w szerokim projekcie Kultura w sieci. Opowiadam Wam ciekawostki o ludziach, o których napisałam biografię, ale też o ich trudnym dzieciństwie, o trudnych czasach, w jakich przyszło im żyć, a mimo tego potrafili spełnić swoje marzenia. A jak oni mogli, to znaczy, że my też możemy. Wystarczy tylko chcieć, pracować nad tym, nie poddawać się. No i wiele jeszcze czynników. Ach, najważniejsze, spotkać na swojej drodze życzliwych ludzi. To też jest bardzo ważne. Za nami 6 odcinków, przed nami 7, pod tytułem Teatr czy balet? Już było o teatrze, prawda? Było o teatrze w kontekście Karola Wojtyły. Ale okazuje się, że mój drugi bohater, Hans Christian, również marzył, by zostać aktorem. Nie przypuszczał nawet, że mógłby być kimś innym, a bardzo chciał być sławny. Pamiętacie z poprzedniego odcinka, że jego wielkim marzeniem była właśnie sława. Sława i pieniądze. A nie przypuszczał, że może być pisarzem z prostej przyczyny. Nie potrafił pisać. Nauczył się pisać bardzo późno. Wprawdzie przyjęto go do takiej przyklasztornej szkółki dla chłopców, gdzie uczono religii, czytania i pisania. No ale jak wiecie, lekcje tam trwały tylko w niedzielę, tylko godzinkę, więc ileż można się przez ten czas nauczyć. Marzył więc o teatrze. A skąd taka miłość do teatru? Myślę, że z braku przyjaciół. Hans Christian sam poniekąd zapracował sobie na to odosobnienie, ponieważ dzieci śmiały się z niego. Śmiały się z niego, że wstydzi się własnego domu. Hans Christian wstydził się biedy. Opowiadał często, że jest dzieckiem króla Danii, porzuconego w dzieciństwie. I właśnie się znalazł w tym domku, a ci rodzice nie są jego prawdziwymi rodzicami. Może na to wpływ też miało to, że dzieci śmiały się bardzo z jego dziadka, dokuczały mu. Dziadek Hansa Christiana chodził po Odense w takich ogromnych kapeluszach papierowych, przystrojonych kwiatami, rzeźbił w drewnie figurki, śpiewał piosenki. Panie dawały mu za to mleko czy jajka, ale dzieci bardzo mu dokuczały. Pewnie był artystą, niespełnionym artystą. Dzieci odsunęły się od niego, a on znalazł przyjaciela, no może przyjaciela to zbyt dużo powiedziane, Starszego od siebie chłopca, który rozwieszał plakaty teatralne. Hozi przyłączył się do niego, pomagał mu rozwieszać te plakaty, a w zamian za to dostawał od niego prezent. Dostawał od niego afisz teatralny. Był tak tym zachwycony, że spał z tymi afiszami pod poduszką i marzył, że zostanie aktorem. Pamiętacie, jak mówiłam w poprzednim odcinku, że po tym bardzo przykrym incydencie z burmistrzem Hans Christian uciekł z domu. Uciekł z domu, postanowił wyjechać do Kopenhagi, bo właśnie w tej sławnej Kopenhadze mieszkali najsławniejsi aktorzy. Po prostu nie wiedział, gdzie jest to miasto, ale na afiszach teatralnych było napisane, że właśnie wszyscy aktorzy, którzy przyjeżdżają do Odense, pochodzą z Kopenhagi i w ogóle teatr jest z Kopenhagi. Ale już jako dziecko był bardzo przedsiębiorczy i postanowił postarać się o referencję. Myślał sobie, że jak pojedzie do tej Kopenhagi, no to musi się gdzieś zaczepić. No to kto tutaj jest taki mądry w jego miejscowości, w Odense, żeby mu napisał list referencyjny? Posłuchajcie. Wieczorem, gdy mama wróciła z pracy, Hozi rzekł: Mamo, wyjeżdżam. Dokąd? Zdziwiła się mama, gdyż oprócz babci, która mieszkała obok nich, nikogo innego nie mieli na świecie. Jadę do Kopenhagi, odpowiedział chłopiec zdecydowanie. A po co tam jedziesz, synku? Nawet nie wiem, gdzie jest Kopenhaga, zmartwiła się mama. Ja też nie wiem, mamo, ale jeszcze dziś się dowiem. Jest to największe miasto w Danii. Mieszkają tam sami sławni ludzie, wyjaśnił syn. Ale po co ty tam jedziesz? Dopytywała wciąż mama. Mamusiu, czeka mnie tam sława. Tutaj nie mam żadnej nadziei na lepsze jutro. Synku, ale jak ty pojedziesz? Nie masz pieniędzy, nie masz żadnego zawodu. Nawet nie umiesz pisać, wymieniała przeszkody. Gdzie będziesz spał, z czego żył i kim ty będziesz? Oj, mamo, z pewnością sobie poradzę. Wiem, jak zostać sławny. To proste. Najpierw trzeba przejść niezliczoną ilość przeszkód i przykrości, a potem już zostaje się sławny. Pójdę teraz do list polecający do bardzo mądrego człowieka. On mi na pewno pomoże. I pobiegł do właściciela drukarni. Nie znał wprawdzie pana Iversena, ale pomyślał, że tylko bardzo mądrzy ludzie mogą prowadzić drukarnię. Właściciel drukarni był jeszcze w pracy. Dobry wieczór, przywitał się Hozi. Witaj, chłopcze, co cię sprowadza? Uśmiechnął się starszy pan. Nazywam się Han Christian Andersen. Mieszkam niedaleko. Może mi pan pomóc? Otóż wybieram się jutro do Kopenhagi. Chcę zostać sławny. Czy może mi pan napisać list polecający do Madame Shell?
Poprosił grzecznie chłopiec. Ależ dziecko, nie znam jej wcale, odparł na to pan Iversen. Jest to słynna tancerka z teatru, znam ją z plakatu. Występowała niedawno w Odense, wyjaśnił Hosi, a mieszka w Kopenhadze. Synu, westchnął na to właściciel drukarni, radzę ci, weź się za jakieś porządne zajęcie. Obok mnie stolarz potrzebuje ucznia. Zaprowadzę cię tam. Nie mogę, proszę pana, odpowiedział chłopiec. A to dlaczego? Zdziwił się niezmiernie drukarz. Bo świat poniósłby wielką stratę, gdybym nie został sławny. Jadę na spotkanie z moim przeznaczeniem. Jadę na spotkanie ze szczęściem, które mnie tam czeka. Jestem tego pewien. Właściciel drukarni podrapał się w brodę. Co za dzieciak, pomyślał. Bardzo pana proszę. Chłopiec złożył ręce jak do modlitwy. Przecież pan nie ma nic do stracenia. A co tam? Niech ci będzie, pomyślał. Napiszę ci ten list, choć Bóg mi świadkiem. Nie wiem, czy on ci się na coś przyda. Dziękuję panu, odparł Hosi. Zaś na pożegnanie rzekł poważnie. Oddał pan dziś wielką przysługę ludzkości. Po czym jeszcze raz się pożegnał i pobiegł do domu. <laughs> Słuchajcie, i jak ludzie mieli się z niego nie śmiać? On naprawdę taki był. On był bardzo poważny, bardzo wierzył w siebie, wierzył w swoje przeznaczenie i rozśmieszał tym ludzi. Rzeczywiście pojechał do Kopenhagi. Odprowadziła go mama, odprowadziła go babcia do dyliżansu. Babcia wcisnęła mu kilka talarów na drogę i tak pojechał. Z babcią widział się ostatni raz, była bowiem staruszką i wkrótce potem zmarła. Z mamą się widział jeszcze jeden raz, ale mama go nie poznała. Ale nie o tym dzisiejszy odcinek. Nie tak wyobrażał sobie swój przyjazd do Kopenhagi. Oj, na pewno nie tak. Posłuchajcie. W piękne, słoneczne, jesienne popołudnie przyjechał do Kopenhagi. To, co ujrzał, w niczym nie przypominało miasta jego marzeń. Wzburzony tłum krzyczał niemiłosiernie, wybijano szyby w sklepach, rozkradano towary, ludzie biegali i wymachiwali rękoma. Hosi przestraszył się i nie pytając nikogo, co się dzieje, uciekł ile sił w nogach na koniec miasta. Znalazł po drodze tanią gospodę, w której przenocował. Nazajutrz, bez względu na wszystko, wyruszył na podbój świata. Ubrał się w garnitur uszyty na pierwszą komunię świętą i założył nowe buty. Wziął list polecający od starego drukarza i udał się do Madame Shell. Tuż przed jej domem padł na kolana, bo modlitwa zawsze przynosiła mu ukojenie. Wierzę w ciebie i w szczęście swoje! Zdążył wykrzyczeć, gdy nagle usłyszał za sobą wesoły śpiew.
Nie zdążył się odwrócić, poczuł tylko, jak ktoś wsuwa mu do ręki monetę. Była to służąca, która właśnie szła na zakupy. Ależ, ależ proszę pani, nie jestem żebrakiem. Hozi zerwał się na równe nogi. Czy widzi pani, jak jestem pięknie ubrany? Mam nowe buty. Wyciągnął rękę, w której trzymał monetę. Proszę to zabrać. Przyjechałem tu, by zostać sławny. Zatrzymaj to, odpowiedziała wesoło służąca. Przyda ci się na szczęście. W Danii wybuchła wojna domowa. Trwała krótko, ale zdążyła poczynić wielkie szkody w mieście i przestraszyć mieszkańców. Pozamykano sklepy, teatry. Wpadł do Madame Shell. Dostał się do niej, ale ona go wygoniła. Wygoniła go, uznała go za nachalnego, niespełna rozumu wielbiciela. No i został sam. Miał tylko pieniążki od babci, te kilka talarów na jeden nocleg. Pobiegł do teatru. Czy się tam dostał? Posłuchajcie. Obszedł budynek dookoła, po czym uczynił to jeszcze raz i jeszcze raz, aż wreszcie znalazł się w środku. Po niewielkich trudach wszedł do gabinetu dyrektora. Złożył głęboki teatralny ukłon i rzekł: Jaśnie wielmożny panie, odbyłem daleką drogę z małego miasta Odense. Chcę zostać aktorem. Na razie mogę być tancerzem, jeśli trzeba. Mam bardzo ładny głos, mogę być też śpiewakiem. Po czym nie wytrzymał i dodał: Muszę zdobyć sławę. Dyrektor teatru spojrzał na niego zakłopotany i rzekł: Przykro mi, młodzieńcze, spóźniłeś się na lekcję śpiewu i tańca. Przyjmujemy uczniów raz w roku i tylko na wiosnę. Nie chcę ci robić nadziei, ale powiem otwarcie. Na aktora jesteś za chudy. Och, to żaden problem, panie dyrektorze, szepnął Hozi z żarliwą nadzieją w głosie. Gdy tylko zatrudni mnie pan, choćby za niewielką pensję, to ja się tak najem, że z pewnością przytyję. No przykro mi, nic z tego. A teraz idź już proszę, powiedział zdecydowanie i zamknął za niesfornym gościem drzwi. Nie, kochani, wiatr nam nie przeszkodzi, bo musimy nagrać ten odcinek. Jest ostatni dzień czerwca i w czerwcu muszę 7 odcinków zamieścić, więc niech wieje, niech tutaj się drzewa łamią, a my ten odcinek nagramy. Jak Hozi sobie poradził? Błąkał się ulicami Kopenhagi. To były najgorsze dni w jego życiu. 7 dni bez jedzenia, bez dachu nad głową, bez życzliwych ludzi, bez wsparcia, a był jeszcze dzieckiem. Trafił do stolarni. Na chwilę porzucił, no może nawet nie porzucił, tylko schował w kieszeń ambicje aktorskie i postanowił, że dobra, zarobi trochę na życie, a potem zostanie aktorem. Ale oczywiście zaczął opowiadać o sobie, że jest porzuconym dzieckiem króla i takie wymyślone historie, że ci prości chłopcy, którzy tam pracowali, ściągnęli mu ubranie i Chcieli sprawdzić, czy jest to chłopiec, czy dziewczynka i zrobili mu wielką krzywdę. Przyrzekł sobie, tak go upokorzyli, że przyrzekł sobie, że nigdy nie będzie pracował z takimi prostymi ludźmi. Był wykończony, spał na ulicach, był głodny, nie dojadał. Nawet może ludzie by mu dali kromkę chleba, ale tak się bał odrzucenia, że uciekał. Wpadał do obcego domu, zaczynał śpiewać, tańczyć, recytować wiersze, po czym nie czekając na nic, na krytykę, uciekał. Nie wiadomo, jakby się to wszystko skończyło, ale któregoś wieczoru szczęście się do niego uśmiechnęło. Posłuchajcie. Szedł przed siebie, aż ujrzał kolejne nazwisko znane jeszcze z Odense, oczywiście z plakatu. Słynny na cały świat śpiewak Giuseppe Siboni gościł właśnie w Kopenhadze. Zapadł wieczór, gdy zdecydował o tym, by pójść do domu śpiewaka. Zapukał. Drzwi otworzyły się i ukazała się w nich służąca w białym fartuszku. Czym mogę służyć? Zapytała grzecznie. Wtedy Hosi zaczął w progu deklamować wiersze, zaśpiewał jedną smutną piosenkę i już chciał zagrać krótkie przedstawienie teatralne, gdy ujrzał jej zdumiony wzrok. Przestał śpiewać i rozpłakał się wyczerpany niepowodzeniami. Po chwili otarł łzy i błagalnymi, urywanymi zdaniami poprosił. Proszę pani, jestem bardzo głodny. Od kilku dni nic nie jadłem, bo chcę zostać sławny, a i tak pieniądze się skończyły. Po czym zaczął szybko i nieskładnie opowiadać, skąd przyjechał i po co. Bał się, że dziewczyna zamknie przed nim drzwi i zostanie sam pośród nocy. Na szczęście była to bardzo dobra osoba. Nakarmiła go, kazała mu się umyć, uczesać i dopiero wtedy poprosiła pana Siboniego i opowiedziała mu o niespodziewanym gościu. Słynny na cały świat śpiewak Giuseppe Siboni zaprosił Hosiego do salonu. W salonie zaś przebywali sami sławni i bogaci ludzie, śmietanka towarzyska Kopenhagi. Co umiesz, chłopcze? Zapytał Siboni i Hosi zaczął deklamować z patosem wszystkie wiersze, jakie znał. Powiem tylko, że ci ludzie ufundowali mu wtedy malutki pokoik, taki malutki, ciaśniutki. Zafundowali mu lekcję muzyki, lekcję gry aktorskiej i lekcję języka niemieckiego. Był bardzo, bardzo szczęśliwy. Napisał pełen błędów list do mamy. Napisał, jak mu dobrze, kogo spotkał i że niedługo już będzie sławny. Mama nie potrafiła czytać. Listy od Hansa Christiana Andersena odczytywali jej inni, najczęściej ksiądz albo pan Iversen. Hans Christian nie chciał w nich pisać, w tych listach, że jest naprawdę mu bardzo ciężko, bo bo ci dobrzy ludzie wprawdzie dali mu schronienie, ale obiady jadł u Siboniego, w poniedziałki, we wtorki u Wolfa, w środy u Orsteda, w czwartki tam jeszcze u kogoś innego.
Przymierał głodem.
A naprawdę jak ktoś zapomniał o nim, to Hans Christian nie miał co jeść. Oprócz tego obiadu w ogóle nie miał co jeść.
Ale nie został aktorem. Nie został aktorem z prozaicznej przyczyny. Płaszcza nie dostał, piękne buty się rozpadły i Hans Christian ciężko zachorował. Nabawił się nieuleczalnej chrypki i był zachrypnięty już prawie do końca życia i ci ludzie powiedzieli, no chłopcze, aktorem nie zostaniesz, no może jedź do domu, szukaj sobie innego zawodu, my w ciebie więcej nie będziemy inwestować. Wtedy pomyślał, że przecież on potrafi również tańczyć. No wprawdzie <laughs> tylko on myślał o tym, że to potrafi. Pobiegł do baletu, ale posłuchajcie. Mieszkał jeszcze wprawdzie w tym maleńkim pokoiku, ale przeczuwał, że to niedługo się skończy. Postanowił jeszcze raz poszukać szczęścia w teatrze, bo przecież tak naprawdę chciał zostać aktorem. Przypomniał sobie wówczas, że w Kopenhadze mieszka słynny literat, którego nazwisko również znał z plakatu. Poszedł do niego osobiście. Ten pomógł Hosiemu zebrać pieniądze na jego dalszą naukę. Namówił go na lekcję baletu. Dziękuję panu bardzo, rzekł Hosi, gdy się spotkali. Tak naprawdę to chciałbym zostać aktorem. Myślę jednak, że od baletu do aktorstwa już tylko jeden krok. Ucz się, dziecko, i nie zmarnuj pieniędzy, które ci ofiarowaliśmy. Jest to prezent od wielu ludzi, którzy w ciebie uwierzyli. Nawet służąca od pana Siboniego dołożyła swój grosik, rzekł literat. Ach, dziękuję panu za okazane mi serce, a otrzymane pieniądze spożytkuję z myślą o Danii, zapewnił Hosi. Lekcje, które zaoferował mu literat, odbywały się za kulisami teatru. Wszyscy uczniowie oraz nauczyciele baletu śmiali się jawnie z wysokiej i niezdarnej postaci. Hosi nie reagował na zaczepki. Wierzył w marzenia i w szczęście swoje. Zdanie to powtarzał w duchu bez ustanku. Wiedział przecież, że musi przejść wiele przeciwności, żeby być sławnym. Połykał łzy i znosił wszystko cierpliwie. Niestety któregoś dnia podszedł do niego nauczyciel i rzekł: przykro mi, chłopcze, nie możesz dalej ćwiczyć. Sam przyznasz, że na łabędzia nie wyrośniesz. Ależ dlaczego pan się zniechęca? Spytał niespokojnie Hosi. Z brzydkich kaczątek też przecież wyrastają łabędzie. Przestań, przerwał mu nauczyciel. Powiem ci prawdę, choć pewnie odbiorę ci tym całą nadzieję. Nigdy nie zostaniesz aktorem. Porzuć marzenia o wielkiej sławie, one nigdy się nie spełnią. Jesteś najbrzydszą osobą, jaką znam. Nie nadajesz się ani do baletu, ani do teatru. Może i masz talent, ale doprawdy nie wiem, co mógłbyś robić.
Myli się pan, odrzekł z dumą Hozi. Nikt i nic nie odbierze mi nadziei. Wierzę w to, co robię. Wielka siła, niezależna ode mnie, mną kieruje. Zobaczy pan, że zyskam nieśmiertelną sławę, bo tylko tego w życiu pragnę, powiedział i zrobiło mu się lżej na duszy. Och, ojcze, pomyślał, czy widzisz, jak walczę o siebie? Ale w tę ostatnią noc, kiedy miał opłacony ten pokoik, usiadł i napisał pierwszą w życiu, pełną błędów, sztukę teatralną i zaniósł ją do dyrektora teatru. Jak myślicie, zrobiła na dyrektorze wrażenie, czy nie? Wyrzucił ją do kosza, czy nie? A może ją wystawił na deskach teatru? Posłuchajcie. Siadaj, chłopcze, dyrektor wskazał mu krzesło. Hozi usiadł na brzegu i zastanawiał się, co też ci ludzie powiedzą mu przykrego. Musi to być chyba coś bardzo ważnego, skoro zebrała się cała rada teatru. Ustaliliśmy, że twoja sztuka nie nadaje się do niczego, zaczął dyrektor. Jest w niej cała masa błędów. Widać, że masz kłopoty z pisaniem. Było jednak w niej malutkie ziarenko talentu, nad którym nie mogłem przejść obojętnie. Dlatego postanowiliśmy, że miasto Kopenhaga wyśle cię do szkoły. Pojedziesz na 4 lata do słynnej łacińskiej szkoły w miejscowości Slagelse. Zdasz maturę i pójdziesz na studia. Twoim opiekunem będzie odtąd radca Colin. Będziesz musiał przed nim odpowiadać za wszystkie swoje osiągnięcia. U niego zamieszkasz i otrzymasz pomoc pod każdym względem. Pamiętaj jednak, że pieniądze, które są własnością króla Danii, musisz przeznaczyć z pożytkiem dla siebie i swojej ojczyzny, zakończył dyrektor teatru. Panie, Hozi rzucił się na kolana. Czegoś takiego nie spodziewał się w najśmielszych swoich marzeniach. Nie zawiodę króla, nie zawiodę kraju, pana też nie zawiodę. Dania będzie kiedyś ze mnie dumna. Poszedł do takiej szkoły, o jakiej niegdyś marzył dla niego tata. Słuchajcie, jak ważne jest to, żebyśmy o siebie walczyli. Jak ważne jest to, byśmy się nie poddawali, ale jak ważne jest to, byśmy na swojej drodze spotkali również dobrych ludzi. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam Was i życzę miłego dnia. Do zobaczenia w następnym odcinku.